Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na specjalny odcinek, który możemy zaliczyć do odcinków poradnikowych, ponieważ zaprezentuję w nim, jak zdobywa się Annihilus, czyli unikalny, mniejszy talizman, który daje jeden do wszystkich umiejętności, daje nam odporności, daje do atrybutów, a także zwiększa zdobywane doświadczenie. Tego Annihilusa możemy pozyskać, zabijając Diablo Klona, ale żeby to zrobić, musimy najpierw zdobyć unikalny pierścień, kamień Jordana. Ja taki pierścień niedawno wyfarmiłem, zabijając Andariel na Helu. To jest właśnie ten pierścień. On daje 1 do wszystkich umiejętności, 20 do many, 25 do maksymalnej wartości punktów many. I ten pierścień unikalny, po sprzedaniu go kupcom w trybie single players przywołujemy Diablo Klona. Ten Diablo Klon pojawi się w miejscu stałej lokalizacji specjalnych potworów, czyli w różnych aktach może być to różne miejsce. Ja pójdę go poszukać w piątym akcie, na pierwszym waypoincie. Tam zamiast Eldricha sprawcy właśnie będzie czekał na nas Diablo Klon, gdy tylko sprzedam ten kamień Jordana i rozpocznę specjalny jakby ukryty quest, który doprowadzi mnie do zdobycia właśnie Annihilusa. Jeżeli chodzi o moją asasynkę, jest to asasynka rozwijana na kopnięcia, którą ogrywałem serię. W tej chwili jest ona ubrana pod Magic Find. Pokazuję, jakie ma na sobie przedmioty. Tak to w tej chwili wygląda, ale żeby zapewnić sobie bezproblemową walkę z klonem Diablo, po zabiciu którego otrzymamy Annihilusa, z którego wyleci ten Annihilus, muszę zapewnić sobie na mojej zabójczyni kilka spraw. Przede wszystkim na każdej postaci fizycznej ogólnie, to jest ważne, bardzo duża szybkość ataku, prawda? Mamy tą bardzo dużą szybkość ataku dzięki skillowi kopnięcia, pazur smoka. Każde kopnięcie powoduje bardzo szybkie wykonanie 5 kopnięć, każdy strzał w przeciwnika, więc moja asasynka akurat pod tym względem jest bardzo dobra. Drugą sprawą jest zapewnienie sobie wykradania życia, dzięki czemu walcząc z Diabloklonem, który jest dosyć silny, będziemy mogli regenerować sobie punkty życia i nie będziemy zużywać tylu potek. Kolejną sprawą jest, żeby go dosyć szybko pokonać, ponieważ ma on bardzo dużo życia, jest zapewnienie sobie druzgocącego uderzenia.
Z tego potężnego berła Światło Niebios posiadam 7% wykradania życia. Dodatkowo, żeby zwiększyć sobie procent wykradania życia, zrobię małą modyfikację tego mojego ubioru. Założę maskę Tal Rasha, która wykrada 10% zdrowia zamiast Chaco. Jeszcze ostatnią kwestią, która już w ogóle zapewni nam sukces, jest zapewnienie sobie klątwy wysysania życia. Drakule, takie unikalne rękawice trzeciopoziomowe, posiadają wykradanie życia oraz właśnie klątwę wysysanie życia, dzięki czemu po ich założeniu naprawdę walka z tym Diablo klonem będzie komfortowa i przyjemna. Gdy już mamy postać przygotowaną do tej walki, teraz pójdziemy do piątego aktu. Sprzedamy pierścień Soj, czyli kamień Jordana Umalach i to spowoduje, że ziemia się zatrzęsie i zostanie przywołany Diablo Klon. Właśnie to zrobiłem. Przedmiot został złożony w ofierze Panu Grozy. Diablo wkroczył do sanktuarium, ziemia się trzęsie, a my możemy iść w miejsce, gdzie stacjonują zawsze stałe potwory unikalne. Ja wybieram zlodowaciałą wyżynę, tak jak mówiłem, zamiast Eldricha Sprawcy. Na tej zlodowaciałej wyżynie pojawił się Diablo Klon. Teraz uruchamiam moje specjalne umiejętności, zwiększoną szybkość, jad, a także przywołuję Mistrza Cienia i rozpoczynamy walkę z Panem Grozy. Nie jest sam, ma obstawę w postaci Warchołów Śmierci. Postaram się ich wyeliminować na samym początku, żeby mi nie przeszkadzały w walce z samym Panem Grozy. I teraz już walczymy z Panem Grozy. On skupił się chyba na moim cieniu, właśnie go wyeliminował. Przywołuję teraz drugiego i rozpoczynam z nim walkę. Przestawiłem się, żeby nie atakował błyskawicą w miejscu, gdzie stoi mój najemnik, żeby mój najemnik mógł wystać. Wchodzi w niego druzgocące uderzenie, wchodzi wysysanie życia z Drakuli. Wykradamy mu też życie, więc bez zużywania potek jestem w stanie kontrolować walkę. Diablo ma już niewiele życia, jeszcze kilkanaście sekund i padnie. Zobaczymy, jakiego Annihilusa nam wypuści. Jaki to będzie potężny, mniejszy talizman. Mam nadzieję, że tyle czasu czekania, aż wyfarmiłem pierwszy kamień Jordana, zaowocuje tym, że ten Annihilus będzie jakiś potężny. Ale zobaczymy, już mamy mniejszy talizman. Pójdziemy go zidentyfikować do Deckarda Caina.
I za chwilę przekonamy się, jakie będzie miał statystyki nasz Annihilus.
Dobrze cię widzieć.
Spójrzmy. 1, 19 do wszystkich atrybutów, 1 do wszystkich umiejętności, 10 do wszystkich odporności i 10 do zdobywanego doświadczenia. Tak to wygląda. Myślę, że całkiem spoko. Nie jest to jakiś potężny Annihilus, ale jak na pierwszy raz wylosował się całkiem spoko. 19 do wszystkich atrybutów mogło być 20, 10 do wszystkich odporności też mogło być 20 i 10 do zdobywanego doświadczenia. Przede wszystkim cieszę się, że mam 10% do zdobywanego doświadczenia, co jest maksem w takim Annihilusie. Będę mógł dzięki temu szybciej expić moje postacie. Ten Annihilus w pierwszej kolejności trafi do mojego paladyna, który gdy skończy na live'ach kampanię na piekielnym poziomie trudności, będzie powoli, powoli szykował się na Ubery, będzie farmił klucze i tak dalej. Więc jemu przyda się na pewno najbardziej w pierwszej kolejności ten Annihilus, a następne, gdy już uda mi się wyfarmić kolejne kamienie Jordana i zdobędę kolejne Annihilusy, będę powoli obdarowywał moje kolejne postacie, jakie mam stworzone, czyli Asasynkę, czyli Druida, a także Amazonkę. To by było na tyle, jeżeli chodzi o questa z Diablo Klonem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Sukces w walce z Diablo Klonem zapewniły nam druzgocące uderzenie, wysysanie życia oraz wykradanie życia, a także bardzo duża szybkość ataku. To są w zasadzie takie właściwości, które powinniście mieć w sprzęcie, aby skutecznie i szybko pokonać Diablo Klona. Jak najwięcej druzgocącego uderzenia. Jeżeli się uda Wam załatwić Drakulę, to Drakulę, jeżeli nie, to jakieś inne rękawiczki z wykradaniem życia na przykład, albo jeszcze jakieś inne z druzgocącym uderzeniem, z czymkolwiek. I właśnie dużo wykradania życia, zaopatrzycie się w dużo potek i bez problemu powinno Wam się udać pokonać Diablo Klona. Dobra, dzięki Wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę, komentarz, suba, a my się widzimy przy okazji kolejnych odcinków z serii Diablo 2 Resurrected, a także innych serii na moim kanale. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia i do usłyszenia.